Klatę już mamy wielką i tricki też. Teraz trzeba plecy zrobić, nie?
Plecy, łapy, wszystko kurcze pieczone. Drążek sobie kupiliśmy. Będzie kozacki, będzie duży, będzie można robić dipy, będzie można robić podciąganie.
Tak. Wszystko będzie można robić.
No i kolejne challenge jakieś, nie?
Tak jest. Najważniejsza rzecz, zawsze zostają części. Wtedy tylko wiecie, że zrobiliście coś dobrze. Mamy test.
Ale się to buja, chłopie.
Tak ma się bujać, chłopie, wiesz, bo wtedy jest mięśnie stabilizujące jeszcze pracują.
Pracuje.
Tak.
Gdyby się to nie bujało, to by nie było.
Okej. Dipki.
Dipki, dipki.
Jeszcze. Takie chłopie, jakieś szerokie na klatę czy coś?
O kurcze pieczone.
Dobra, no jest git.
Jest git, jest git. Wystarczy.
Ale było tyle męczenia się z tą stroną, że co?
Musieliśmy rozkręcać w ogóle, no ale to.
Za moich czasów, jak byłem dzieciakiem, to Nestea było napojem bogów. Serio. Było mega drogie i mega dobre. A teraz mi tak średnio smakuje. Kupiłem też sobie Liptona i testuję herbatki. Dajcie znać, co wy wolicie. Wielkie starcie herbat.
119 dostał! Brakuje mu 26 expa!
26 expo brakuje.
Tu chłopie 4. No dobra, jest.
Brawo!
Chłopie, 999 level jak ziomeczek wbił.
Brawo, byku.
W Tibijce. Co, Krzysiu, sądzisz?
Duże wyzwanie, a 119 jest ciężko.
<laughs> Proszę Państwa, jedną z rzeczy, które tutaj sobie kupiłem, jest oto ten kombinezon i uwaga, założę go dopiero jak kupię sobie Lambo. Nie założę go do tej pory nigdy. Na nowcie zawsze można liczyć, świeże spodnie nowe i bakecik też, jeden, drugi, pyk, bluza, nereczka i trąbeczka. Trąba ma już do strzelania.
Tak, ja robię formę i tylko w tym biegam po lesie.
<laughs> Ale ta kurteczka mi się bardzo podoba. Jest kozacka. Siup.